A więc cześć, siemanko, jestem P tr0x, to was już w dwudziestym vlogmasie na moim kanale. Tak, wiem, mówiłem, że już nie będzie więcej reakcji na filmy, ale niestety zawiodłem, e, zawiodłem, nie nagrałem pewnych odcinków, więc niestety musimy już reagować dzisiaj i przepraszam was bardzo, ale mam nadzieję, że to już więcej się nie powtórzy do końca tych vlogmasów, przez jeszcze cztery odcinki, które się pojawią do końca tego roku. I co, bez zbędnego pitolenia może przejdźmy do y, progu lajków, więc jeżeli podobają wam się odcinki, to lajki oraz suby tam na dole, a wy musicie pod dzisiejszy film zostawić dwadzieścia dwa lajki, więc wierzę w was, że dobijecie te dwadzieścia dwa lajki, a my już idziemy do, a my już przechodzimy do otworzenia kalendarza adwentowego, który mamy już tutaj. Teraz szukamy dwudziestki, mamy dwudziestkę i teraz otwieram. Właśnie lampek nie zapaliłem, wait. Dobrze, teraz już lepiej jesteśmy już oświetleni. Patrzcie, dzisiaj mamy choineczkę taką właśnie. A już ja wsuwam choineczkę. I dzisiaj, jakby ktoś jeszcze nie wiedział po tytule, albo nie ogarnął, reagujemy na nasz Football Challenge, który był w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli już trzy lata temu. To był właśnie pierwszy, pierwszy Football Challenge, który nagrywałem. Był jeszcze drugi, ale drugi powiedzmy, że już był trochę lepszy. E, więc reagujemy po prostu na nasz pierwszy Football Challenge, ponieważ on był starszy, gorszy i ogólnie całe te. Dlatego co? Zakładam nasze słuchawęce, jak to zawsze, przed reakcją. I co? Lecimy chyba z oglądaniem naszego Football Challenge.
To jest Heniek Edgit oraz Pini Bambini.
Trzeba było podgłosić trochę.
A, cześć.
I dzisiaj nagrywamy odcinek z boiska, taki nietypowy, bo pierwszy odcinek z boiska.
Taka ciekawostka, tylko jeszcze dodam. E, ten Football Challenge był nagrywany na boisku szkolnym, raczej byłym już boisku szkolnym, ponieważ tej szkoły już nie ma, niestety. Ale mamy chociaż piękne wspomnienia właśnie z tym boiskiem, e, takie jak Football Challenge właśnie. <clears throat> Trochę szkoda, że już e, nie ma tej szkoły. Ja mam chociaż jakieś wspomnienia z tej szkoły, więc...
Nie? I chłopaki, wytłumaczcie, co dzisiaj robimy.
Ja nie wiem. Tysiąca.
Dokładnie, gramy w tysiąca. Ja na przykład,
Szczęść Boże!
jak będzie na przykład Pini stał na
Ale widać, że to były właśnie jakieś takie dwa tysiące osiemnasty rok, ponieważ muzyka była trochę za głośna, jak słyszycie. W ogóle patrzcie, pamiętacie tego gościa? To jest młody Edgy, ten typek od y, poradnika, który robi niesamowite wyświetlenia, czyli właśnie jak pobrać C S jeden sześć za darmo. I to jest aktualne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To ma czterdzieści dziewięć koła wyświetleń, a najnowszy komentarz sprzed dwudziestu dwóch godzin. To jest w ogóle, że to dalej, to dalej ma w ogóle wyświetlenia. To jest piękne. To jest w ogóle cud, co on robi tym jednym filmem. On powiedział mi ostatnio, że będzie chciał zrobić kolejny filmik, jakiś taki też podobny, żeby też zro-, to zrobił jakieś wyświetlenia, ale jak widać, dalej pustka.
bramce i dobijemy tysiąca, to każdy z nas piłką w dupę strzela.
Dobra.
Dobra?
Pierwsza trafi.
Kara, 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 kara to będzie strzał w dupę.
Okej, pasuje. <laughs> Możemy zacząć?
Dobra, więc lecimy. Dobra, więc teraz
No tak, to, to wie, ten wie, jak ktoś oglądał Football Challenge, to wie, jak zakończył się odcinek. Nie było kary takiej, jaka miała być, tylko była inna kara, na, na której ucierpiało co innego niż ktoś.
będziemy robić papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy stoi? Kto Przegra, ten stoi. Dobra. Trzy, cztery. Trzy, cztery. A, założyli chłopie. Teraz my we dwóch nie musimy. Nie, teraz to jest A jo.
Nie, a jo.
Trzymaj. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Jest!
Stoisz. Stoi. A więc jak widzicie, przegrałem, więc...
Zasłonił całą bramkę, ty. Ej, nie, on nie może stać, bo całą bramkę zasłonił.
Dobrze, a więc
No, tak zasłoniłem całą bramkę, że wpuszczałem co drugą bramkę. Znaczy, co?
zaczynamy i dobra.
Możemy... Dawaj tyłem wypiłem.
Trochę bliżej, bo
Ale ten montaż też wygląda tak, że wszystkie przekleństwa były pikowane. Ale jak widzicie, rozrywka była taka, taka emocjonująca, że dziesięć sekund było pokazane, jak ja wyrzucam piłkę z bramki.
nie widać.
O, po, ej, po słupku było, stałem. No po słupku, po słupku by, było, było.
Było.
pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt! Po raz pierwszy!
Ale widać, jaki zawodowy bramkarz, już się wtedy szkoliłem na właśnie pozycji bramkarza. Co z to, że ledwo co broniłem, ale bro- już się szkoliłem wtedy.
Bo to będzie...
<clears throat>
Kurwa, stanie.
Sto! Po raz drugi!
Kurna! Ej, ale, ale górola ratuje, nie?
Ej, ale, ale górola... I chciał powtórkę obejrzeć.
No i obejrzeliśmy i wyszło, że jednak leciała w powietrzu.
Oni grali chyba w ruletkę, ty. Stary, jak nie grali. Wyszło, że jednak Edzik miał rację. Ale jak to mówią, frajer zawsze ma rację.
Dalej się nic nie zmieniło, dalej podtrzymuję tą zasadę co do Edita.
Potwierdzam.
Prawo po skalach, to już wiem.
Jak się pilni szuka piłeczki?
Na, na prawo bardziej, w tym cieniu, w tym prawo.
Ten cymbał tu w cieniu.
No tam, w tamtą stronę. Tu w cieniu tam, no na wprost jeszcze. To tam. O. No. Zamknij dupę. A i ja chcę powiedzieć tylko jedno. Nie musicie nas wyzywać. My wiemy, że jesteśmy rakami.
Dużo się nie zmieniło od tamtego momentu. W sumie. Patrząc na drugi Football Challenge, no to w sumie dalej podtrzymuję to.
Potwierdzam.
Pole, to cię wywieźli, jak mały byłeś. I się bałeś wrócić.
Ach!
Wypuścił.
Pozdro.
Ten trafił. To się nazywa przypadek.
Nie jeden przypadek tam wpadł, jak widzicie.
To się nazywa fart. To się nazywa dwieście pięćdziesiąt. Tak. O kurwa. Raz, dwa, trzy. Stop! Ciężko. Raz, dwa. Stop. Raz, dwa, trzy. Podaj. Stop. Raz, dwa, trzy. Ja się nie ruszam już, mi się nie chce. Stop. Stop. Ojej, siedemset!
Tu była taka łatwa okazja już na wygraną. Gdyby Michał strzelił, znaczy yy, trafił spojenie, to był easy winek, ale jak widzicie, no nie poszło coś po ich myśli, nie dogadali się.
siedemset pięćdziesiąt po raz pierwszy. Ale ku... ciebie. A za co to? osiemset pięćdziesiąt.
Ale umiejętne bramki właśnie ze Sławkowa to było coś pięknego. Jak <clears throat> tobie Michał, y, Michał Edget i drugi Michał przypomniały wam się te czasy tego football, jeżeli oglądacie, jeżeli wam się przypomniały te czasy Football Challenge, te Sławkowie, co, albo ogólnie ci, co chodzili ze, do Sławkowa do szkoły ze mną, jeżeli pamiętacie te wszystkie wspomnienia ze Sławkowa, to to jesteście tacy. No już trzecia klasa technikum, ja, no to już trochę czasu minęło, odkąd chodziłem właśnie do Sławkowa, ale dalej pamiętam niektóre akcje i odpały, co tam się wyprawiało.
Potwierdzam, jeszcze nie nagraniu.
Zakary stoi na bramce.
Strzelaj w pojazd. Co? Kurwa, co to ja zapomniałem, że... Stopa. Willy.
pięćdziesiąt punktów ostatnie.
No, ostatnie pięćdziesiąt punktów i ostatnie pięćdziesiąt punktów tak się skończyło, że sami zobaczycie.
Nie!
Edit stoi!
No i teraz właśnie się zakończy gra nasza.
To gówno,
No tak jak mówiłem, nie ucierpiał nikt z nas piłką, tylko ucierpiał statyw yy, nogą Edita.
Do chaty.
Ale jakby ktoś się zastanawiał, to statyw dalej żyje, ja go od właśnie dwa tysiące osiemnastego roku, jak wtedy właśnie, co był ten klimat, rozwalił mi statyw, to ja dalej na nim nagrywam. Właśnie na tym statywie stoi ta kamerka, którą nagrywam, więc jak widzicie, mistrz clickbaitów już byłem wtedy.
No, musimy teraz tak nagrać, iż też ponieważ Edit złapał rage'a i rozwalił mi statyw. Tak troszeczkę jakby, bo
Ale nawet teraz, jak jestem trochę chory, bo mam katar i mam ten... No mam katar ogólnie, jestem trochę chory, to nawet teraz z tą chorobą nie brzmię tak, jak brzmiałem wtedy. Wesprze to, jak ja wtedy brzmiałem, to jest hit.
się wkurzył. Więc musimy końcówkę tak nagrać i przepraszam wam, że nikt nie zostanie w dupę, ale wynagrodzimy wam to jakoś.
To jest hit, jak ja wtedy brzmiałem, nie?
Więc był z wami Pini, Heniek, Edit, P tr0x.
Zapraszam na mój kanał, yo!
Do zobaczenia.
Jak, jakiś chuj.
Wszystkich macie, macie linki wszystkich w opisie, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie znajomym, więc do zobaczenia, cześć żółwi.
I w karcie chuj.
Ale dalej miałem tę samą formułkę, nie? Lajkujcie, subskrybujcie, nie. Kom- lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie znajomym. Cały czas ta sama regułka mi się trzyma. No i żółwik, nie? A dawa, dałem ich ten kanał i o jest, są ich kanały. A ich kanały jeszcze żyją? Nie, oczywiście, że nie. Patrzcie, kanał Edita, Henka i Piniego. Edit to tam już się trzyma, trzysta pięćdziesiąt jeden subów. A dalej ma, lecimy po dwieście pięćdziesiąt, a w informacjach ma subskrypcję dwieście trzydzieści trzy, więc... Ale Edit dalej się trzyma. Henka kanał nie istnieje, więc unlucky. Ani jeden, ani drugi chyba. Chociaż sprawdźmy, Heniek... Best Games? Nie, ani jeden, ani drugi chyba już nie żyje kanał. Chyba że tu będzie. No, ani jeden, ani drugi. Nie pamiętam, jak się jego drugi kanał nazywał. Może jego drugi kanał jeszcze żyje, ale nie wiem. A Ed, y, Pini no to też już się poddał. To jeden z subów się zatrzymał, więc... Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępnijcie znajomym. Yy, dwadzieścia dwie łapki w górę, jak na początku odcinka, próg tam na dole. Będę zadowolony. I jeszcze raz was przepraszam za to, za to że yy, po prostu zdupcyłem. Miał być dzisiaj inny odcinek, a jest ten. Jeszcze raz was bardzo przepraszam. Co, widzimy się już jutro o piętnastej. Yo!